Pan Adam Blicharski. Dzień dobry, panie Stanisławie. Chciałbym zapytać o pana zdanie na temat niemieckiego twórcy socjalizmu Ferdynanda z odpowiednimi korzeniami Lassala. Czy to był dobry socjalista, czy niekoniecznie? Pozdrawiam serdecznie. Proszę pana, nie ma dobrych socjalistów. Nie ma dobrych socjalistów. Albo to są łajdacy, albo durnie. Albo durnie. Stanisław Cat Mackiewicz twierdził, i ja się z nim zgadzam, że człowiek inteligentny nie może być socjalistą. Dlaczego? Dlatego, że człowiek inteligentny potrafi przewidzieć skutki swoich rozmaitych pomysłów, a socjaliści tego nie potrafią. Socjaliści tego nie potrafią, więc nie ma dobrych socjalistów, są tylko źli. Szowinista męski. Panie redaktorze, pytanie pierwsze. Czy zwykli obywatele demoludów mogli wiedzieć, że Reagan i Gorbaczow umówili się na wycofanie Sowietów z okupowanych krajów Europy Wschodniej? No to jasne, że mogli wiedzieć. Oczywiście, że wiedzieli. Wiedzieli. Przecież po spotkaniu w Reykjaviku, które miało miejsce w obydwu tych Gorbaczowa z Reaganem, po tym spotkaniu w Reykjaviku w 1986 roku okazało się, że istotnym elementem tego nowego porządku politycznego w Europie będzie ewakuacja Imperium Sowieckiego z Europy Środkowej. No i rozpoczęły się przygotowania do transformacji ustrojowej, zakrojone na taką skalę, że tylko, wie pan, ślepy by tego nie zauważył. Uwłaszczenie nomenklatury się zaczęło, selekcja kadrowa w strukturach podziemnych. No naprawdę tylko ślepy by tego nie zauważył, więc jak ktoś się interesował, wie pan, sytuacją, to raczej mogli wiedzieć obywatele. Pytanie drugie. Jeśli zjadą do nas w wielkiej liczbie muzułmanie, a do tego mają u nas zamieszkać liczni Rzymianie, to jak oni będą u nas zgodnie żyli? No, proszę pana, w historii było bardzo dużo przykładów zgodnego współżycia Rzymian z muzułmanami. Zgodnego, jak wtedy, kiedy jeszcze Rzymianie, że tak powiem, Rzymianie są bardzo elastyczni. Jak trzeba, to oni, wie pan, z muzułmanami. Jak tam trzeba, to z chrześcijanami. A jak tam trzeba z diabłem, to oni z diabłem. Rzymianie są bardzo elastyczni. To świadczy o tym przysłowie bardzo popularne wśród Rzymian, takie porzekadło. Nasi zwyciężają. Jacy nasi? No ci, którzy zwyciężają.
I trzecie pytanie. Jeśli nie weźmiemy pod uwagę różnych śmiesznych kierunków, to czy poziom wykształcenia jest obecnie w naszym kraju wyższy niż na początku lat 90.? No, obawiam się, że się poziom wykształcenia w naszym nieszczęśliwym kraju obniża. To wiele zagadkowych przyczyn się na to składa, między innymi taka jest przyczyna, że powstaje bardzo dużo wyższych szkół gotowania na gazie. Czego tam uczą w tych szkołach, to tylko Pan Bóg wie, no i ci wykładowcy, i ci studenci. No ale to tam oni się wiele nie nauczą. Ja miałem osobiste takie doświadczenie ze studentami, to zresztą to akurat, o czym za chwilę powiem, to był skutek wadliwego systemu edukacyjnego wymyślonego przez pana ministra Handke jeszcze w latach 90. Otóż miałem zajęcia, kiedy jeszcze miewałem zajęcia ze studentami, to pewnego razu miałem zajęcia ze studentami trzeciego roku nauk politycznych. Wszyscy maturę zdali. No i mieliśmy zajęcia o NATO, analizowaliśmy traktat waszyngtoński i tam w traktacie waszyngtońskim jest taki punkt, który mówi, jaki jest obszar działania NATO, że to jest Ameryka Północna, Europa i Północny Atlantyk do zwrotnika raka. I ja zapytałem tych studentów, dlaczego ta linia na globusie nazywa się zwrotnikiem. Bo dwie są linie na globusie, które nazywają się zwrotnikami. I popatrzyli na mnie z wyrzutem i z dalszych indagacji się okazało, że nie wiedzą, dlaczego pory roku się zmieniają, więc musiałem im to wytłumaczyć, rozrysować na tablicy i tak dalej. Dlaczego tak było? Dlatego, że reforma pana ministra Handke przewiduje, że uczeń, który w wieku 15 lat musi wybrać sobie specjalizację. No kto tam w wieku 15 lat tak naprawdę wie, co chciałby robić? Może są tacy ludzie, ale większość nie ma pojęcia najmniejszego. Ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że jak już sobie wybiorą te specjalizacje, to oni już się uczą tylko na tym wyższym trochę poziomie w ostatnich latach liceum. Uczą się tylko tych przedmiotów, które wchodzą w skład tej specjalizacji. A tamtych mają luki po prostu. No i w rezultacie, powiadam, maturzyści, którzy maturę zdali, nie wiedzą, dlaczego pory roku się, nie wiedzieli, dlaczego pory roku się zmieniają.
Więc obawiam się, że niestety ten proces postępuje. Pan Aleksander Kot. Redaktorze, kurczę blade. Cytując pana, pan jak ten byk Młynarskiego, co ciągle robi unik. Chciałem usłyszeć mądre i filozoficzne rozważania, tak w pana stylu, na temat hierarchii wartości rodzina versus ojczyzna w razie W, bez czynnika przysięgi wojskowej. Pan mi tymczasem o tym, że ja mam złe podejście do przysiąg i w koło Macieju o tym, że pan przysięgał i że pan to traktuje poważnie. No to jeszcze prościej. Załóżmy, że ja nie składałem przysięgi i mam dwójkę małych dzieci. Wybucha wojna. Radzi mi pan ratować najbliższych czy ojczyznę? Niestety i w drugim pytaniu pan popłynął, bo pytałem, ale to ja od razu panu odpowiadam. Niech pan ratuje siebie i dzieci, niech pan w dupie ojczyznę ma i tak dalej. Co pana ojczyzna obchodzi? Po jaką cholerę panu ojczyzna jest potrzebna? Jak panu nie jest potrzebna, jak pan nie składał żadnych przysiąg, no to niech pan robi, co pan uważa za stosowne i tyle. I niech mnie pan nie męczy odpowiedziami na te głupie pytania. Niestety i w drugim pytaniu, tu czytam dalej, pan popłynął, bo pytałem, czy rozważałby pan na przykład odsiadkę za odmowę obrony, by wrócić po kilku latach do dzieci, czy prawie na pewno zginąć jako mięso armatnie w okopie. A pan szanowny mówi, co z odpowiedzią ojca za dzieci, kiedy będzie siedział? Jak to się stało, że pominął pan podaną alternatywę, gdzie dzieci tracą ojca, nie na 5 lat, tylko na zawsze, bo go Rusek rozerwał granatem w trzecim dniu wojny. Idąc pana logiką, to chyba jeszcze bardziej nieodpowiedzialne, czyż nie? Mistrzu, toć pan o nieprzeciętnej inteligencji i mnie głupio wręcz upraszczać pytanie do granic tak zacnego erudyty jak pan. No, pozdrawiam, dziękuję bardzo za te <laughs> pan nieszczere komplementy, ale powiem panu tak. Wzorem powinien być Ugolino, ten z boskiej komedii Dantego, co to zjadł własne dzieci, żeby im zachować ojca. O, to jest odpowiedź na pańskie wątpliwości. Tomek Rywka. Panie Stanisławie, mam takie pytanie, czy wybory w Polsce są <laughs> fałszowane? Bo mam przeczucie, że na najwyższych szczeblach struktury wyborczej dochodzi do niezłych przekrętów w przeciwieństwie do tych w lokalnych komisjach. Pozdrawiam. Proszę pana, ja też mam takie przeczucie, ale tylko przeczucie takie mam. Jakbym wiedział, że wybory są fałszowane, to już bym albo bym nie żył, albo nie wiem, coś by się stało, więc na razie mam tylko takie przeczucie, podobnie jak i pan.
Pan Marcin Marcin. Drogi panie Stanisławie, czy potrafi pan wytłumaczyć, co się dzieje z koalicją 13 grudnia i czy czeka ją rozpad? Jeszcze niedawno uśmiechali się, gdy Donaldu Tusku demolował konstytucję. Teraz twierdzą, że głosują razem z PO, ale się nie cieszą. No to już jest postęp, wie pan. To tak jak Wiluś Clinton, prezydent Stanów Zjednoczonych, mówił, że palił marihuanę, ale się nie zaciągał. A potem to już by do ust nie brał żadnego jointa. To taki, no, od rzemyczka do koniczka. Najpierw się pali, się zaciąga, później się pali bez zaciągania, a potem się w ogóle nie pali. Także prędzej czy później, wie pan, wszystkie koalicje mają to do siebie, że się rozpadają. Andrea Doria. Szanowny panie Stanisławie, nie wiem, czy to pan unika odpowiedzi na moje pytanie, więc na wszelki wypadek je powtarzam. W statystyce najszczęśliwszych krajów na świecie od lat przoduje Finlandia. Tuż za nią plasują się Dania, Islandia i Szwecja. Ale na piątym miejscu tegorocznej listy znajdujemy Izrael. Nasz nieszczęśliwy kraj zajmuje 35. miejsce. Z krajów dawnego bloku wschodniego wyprzedzają Polskę i nie tylko Czesi, 18. miejsce, lecz również Litwa, Słowenia, Kosowo, Rumunia i Estonia. Czym tłumaczyć tak dużą różnicę między wojującym Izraelem a Polską, której obywatelom przez 8 ostatnich lat PiS przychylało nieba? Proszę pana, no widzi pan, to jest straszliwa wiedza. Ja takiej straszliwej wiedzy nie posiadam, ale wie pan, co łączy Finlandię, Danię, Islandię i Szwecję, a także Izrael? Finlandię, Danię, Islandię i Szwecję łączy to, że te narody korzystają z sauny. Korzystają z sauny, gdzie tam wchodzą na golasa i tam się parzą w parze. A co wspólnego ma Izrael? A Izrael ma wspólnego z tymi narodami, z tymi państwami, że tam są łaźnie rytualne. Żydowie mają łaźnie rytualne. I to jest to Junktim, wie pan. Bardzo możliwe, że łaźnie rytualne czy sauny przynoszą, dają ludziom poczucie szczęścia. Tak tam, zresztą niech sam pan powie, jakby pan wszedł na golasa do sauny, a tam piękne panienki, proszę pana, nie czułby się pan szczęśliwy?
Michał F. Dzień dobry, panie redaktorze. Co pan myśli na temat ustawy przeciw agentom, o którą jest taka awantura w Gruzji? Może coś podobnego przydałoby się u nas? Pozdrawiam. No to u nas będziemy mieli taką ustawę. Już powstał 21 maja. Donald Tusk wydał zarządzenie o powołaniu komisji do badania wpływów ruskich i białoruskich, to oni tam, niech się pan nie martwi, wytropią tylu agentów, że nie będzie można splunąć, żeby na jakiegoś agenta nie trafić. I Gruzini się tego właśnie obawiają. Tego się właśnie obawiają, że każdy będzie mógł zostać agentem. No i to wie pan, w Gruzji to <laughs> jest gorzej niż u nas, bo tam ci Gruzini to tam nie ma takiego polskiego safandulstwa, bo Jarosław Kaczyński mówi do Donalda Tuska na oczach całej Polski w Sejmie, wiem jedno, jest pan niemieckim agentem i nic się nie dzieje. I nic się nie dzieje. No to tam, to nie, tam od razu by skoczyli sobie do gardła. Pan Marcin Kozłowski. Szanowny panie Stanisławie, mam na dziś wariackie pytania i przesyłam w komentarzu fragment pewnego artykułu. Czy opisana tendencja ma związek z ideologią marksistowską? Jakie widzi pan remedium na opisaną tendencję? Trzecie, czy przedstawiciele akcji socjalistycznej ultralewica postulują zniesienie dziedziczenia majątku? Pana zdaniem taki pomysł może zyskać adoratorów? To tu jest, artykuł jest taki, bo państwo tego nie widzą. Czytam zatem tytuł, bo w roku 2139 będą na świecie sami wariaci. Tutaj autor tej notatki taką ekstrapolację, że odsetek wariatów nieustannie rośnie i jeśli ta funkcja wykładnicza jest prawidłowa, to w 2039 roku będą na świecie sami wariaci. Bardzo możliwe, bardzo możliwe, proszę pana. No u nas na przykład oficjalne statystyki twierdzą, że jest 20% obywateli w Polsce cierpi na rozmaite dolegliwości psychiatryczne. Moim zdaniem ta statystyka jest zaniżona, dlatego że no ona nie obejmuje na przykład Sodomczyków, Gomorytek, bo to nie jest żadna dolegliwość, tylko szlachetne orientacje. Nie obejmuje również tych, którzy nie są pewni, do jakiej płci należą, a także tych, którzy nie są pewni, czy są na przykład kozą czy psem. Więc liczba osób, które tam tego, to może być wyższa. Ta statystyka oficjalna jest zaniżona. No to jak tak dalej pójdzie, to wie pan, zresztą to widać. Wystarczy popatrzeć na Sejm.
Obecny, żeby się przekonać, że to rzeczywiście wariaci zgodnie z regułami demokracji mają liczną reprezentację parlamentarną. No to z jednej strony to prawidłowo, ale z drugiej <laughs> strony jest to niepokojące. Jak taki pomysł, wie pan, takie pomysły, żeby znieść prawo dziedziczenia, a może nawet w ogóle znieść własność prywatną, żeby wszystko było wspólne i tak dalej. No przecież komunizm na tym polega. No. Więc to, wie pan, może dojść do tego, że nastąpi koniec świata, dlatego że wariaci przejmą władzę. No a z wariatami to wie pan, to jaka jest cecha wariata? Taka bez względu na to, bo to Rosjanie mają takie porzekadło, które zresztą jest całkiem słuszne, że każdy durak po swojemu z uma schodzi, to znaczy, że każdy wariuje na swój sposób. Ale jeden jest, proszę pana, wspólny mianownik dla wariatów, że wariat nie jest zdolny do przewidzenia skutków własnych działań. Nie jest zdolny. To właśnie dlatego się go uważa za niepoczytalnego. No więc mogą zrobić coś takiego, że potem już będzie za późno i nastąpi koniec świata. I tym pesymistycznym wnioskiem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.